Polska na dzień dobry weekend w sobotni poranek, 24 września dzisiaj. My cały czas przyglądamy się temu, co dzieje się na Ukrainie, chociaż oczy całego świata bardziej w związku z Ukrainą skupione były na Rosji w tym tygodniu. Powszechna mobilizacja i kolejne groźby Władimira Putina. O tym też będziemy rozmawiać. Witold Newelicz, korespondent telewizji Republika na Ukrainie, jest teraz z nami. Witaj, Witku.
Dzień dobry, Witku, witamy cię serdecznie.
Witam Was serdecznie, witam wszystkich telewidzów.
Witku, mieliśmy okazję porozmawiać wczoraj i wiem, że zmierzałeś ku miejscowości Chmielnicki, gdzie znajduje się elektrownia atomowa, ale dziś wiemy, że jesteś w okolicach Czarnobyla. Powiedz, co dzieje się na miejscu? Powiedz, dlaczego tam przyjechałeś? Czy mamy jakieś zagrożenie właśnie atomowe, jądrowe, bo przecież o tym mówi się od dłuższego czasu. Mam na myśli ten ostrzał elektrowni atomowych, a także groźby Władimira Putina.
No i ja nie bez powodu zbliżam się do Czarnobyla, bo to jest miejsce, gdzie przed blisko 40 lat zdarzyła się katastrofa w elektrowni atomowej. Ofiary tego promieniowania wówczas, które roztoczyło się na całą praktycznie wschodnią i północną Europę, a szczególnie dotknęło to obecnych mieszkańców Białorusi. No już w drugim pokoleniu rodziły się tam dzieci z konsekwencjami tego promieniowania. Bardzo wiele osób kalekich, niepełnosprawnych dzisiaj żyje na Białorusi. No oczywiście ma to związek, ja tam się udaję, no tak jak powiedziałem, nie bez powodu, żeby zobaczyć na miejscu, porozmawiać z ludźmi, którzy może nie byli świadkami tamtych wydarzeń, ale w tej chwili przebywają w miejscu, gdzie zdarzyło się coś, o czym wspomina dzisiaj prezydent Rosji. Otóż te pogróżki użycia broni jądrowej w razie, gdyby wojska ukraińskie odzyskiwały swoje własne terytorium, ale następstwem tego dziwnego referendum, zaraz do niego przejdziemy, miało być ustalenie takiego status quo, że te terytorium po referendum oczywiście, którego wynik już jest przesądzony, natychmiast Rosjanie mogliby zareagować użyciem, tak jak mają to w swojej doktrynie wojskowej. No, przybędę na miejsce, I będę tam <laughs> robił, że tak się wyrażę, rozpoznanie na użytek reportażu dla Telewizji Republika. Natomiast wczoraj próbowałem się zbliżyć do elektrowni atomowej w Chmielnickim, ale pierścień <laughs> osłony tej elektrowni, no jej nawet nie widać, bo posterunki są wystawione, tam są objazdy. Przed wojną jeszcze obwodnicą Chmielnickiego przejeżdżając można było widać, można było dostrzec tam zabudowania tejże i przyległości, a teraz jest to już chyba najpilniej strzeżone miejsce w głębi Ukrainy. No nie bez powodu, dlatego że jeżeli wojska rosyjskie no nieprzypadkowo kierują rakiety na Zaporoże w okolice południowo-ukraińskiej elektrowni atomowej, tak jak się to zdarzyło w Jużnoukraińsku w ubiegłym tygodniu, tak jakby Putin chciał pokazać Ukraińcom i Zachodowi, że jest do wszystkiego zdolny, a teraz te otwarte groźby no, mają wzbudzać przerażenie.
Dzień dobry.
Jednakowoż no, nie wiadomo, czy na coś takiego się poważy. No, starsi widzowie może pamiętają kryzys kubański, gdzie też było bardzo blisko naciśnięcia guzików atomowych, ale zdecydowana reakcja Stanów Zjednoczonych i oświadczenie Pentagonu, że no jednak poczynienie tego kroku sprawi, że i rosyjskie miasta mogą wyparować. Raczej tutaj na Ukrainie jest to odbierane jako całkowity blef i nie za bardzo się tym Ukraińcy przejmują.
Chcieliśmy zapytać, jaki cel mają te ostrzały elektrowni atomowych na Ukrainie, bo to też jest jakiś taki element zastraszania Zachodu, ale nie bez powodu byłoby tu wspomnieć też, że 4 elektrownie, 15 bloków zapewnia aż 50% energii elektrycznej dla Ukrainy i to też jest chyba cel Rosji, żeby odciąć od prądu po prostu Ukrainę.
No, Rosjanie nie tylko infrastrukturę energetyczną atakują, oni w ciągu ostatnich 10 dni dwa razy wycelowali rakiety w urządzenia hydrologiczne, czyli tamy wodne. No chcą, w związku z nadchodzącą zimą, chcą Ukraińców pozbawić mediów, chcą pozbawić ogrzewania w tych miejscach, gdzie jeszcze daje życie na Ukrainie normalnie. No to jest oczywiście celowe. Jest to prowadzenie wojny w sposób no, nie mający precedensu właściwie, bo te ataki nie odbywają się w miejscach działań zbrojnych, nawet nie blisko linii frontu, tylko tak jakby chcieli wymęczyć społeczeństwo, tak jakby chcieli sprawić, aby nastroje społeczne na Ukrainie, związane oczywiście ze zmęczeniem wojną, z wyrzeczeniami Ukraińców, tak jakby chcieli sprawić, aby Ukraińcy obrócili się przeciwko własnemu rządowi. No oczywiście Rosjanom się to nie uda, bo tutaj na każdym kroku, w którymkolwiek miejscu Ukrainy i w Mikołajewie, czy też na Donbasie, na zachodniej Ukrainie, gdzie przebywałem przez ostatnie 2 dni, również tę determinację i wolę walki widać. Wszyscy to powtarzają. Natomiast to, co się teraz odbywa, ta farsa kilkudniowa nazywana referendum, w sieciach społecznościowych pokazują się filmiki nagrane przez mieszkańców tamtych terenów okupowanych. No to jest referendum, ono się odbywa pod lufami karabinów. Nawet Czeczeńcy chodzą po domach, fasyści, asystując jakimś urzędnikom, aby ludzi przekonać do tego, aby głosowali. No niemożliwym jest oddanie głosu w sposób <laughs> niezależny, niezawisły pod lufą karabinu. Jest to tak, jakby Putinowi zależało na jak najszybszej formalizacji.
Witku, czyli te wyniki prawdopodobnie są już znane. Podsumujmy naszą rozmowę. Jak rozumiem, czekamy na twoją relację, na twój reportaż z Czarnobyla, który pojawi się na antenie Telewizji Republika zapewne już wkrótce.
Tak. Tak, ja tam jadę rozpoznać. No, chcieliśmy przybliżyć naszym widzom, no, czym grozi wywołanie takiej awantury z użyciem broni jądrowej, ponieważ no, skutki tego mogą być niewyobrażalne. Oczywiście mowa jest o ładunkach niewielkiej mocy, o niewielkiej sile rażenia, celowanych punktowo na jakieś większe ukraińskie miasta, no ale jednak jest to użycie broni jądrowej po raz pierwszy od II wojny światowej w wyniku konfliktu zbrojnego.
Bardzo dziękujemy.
Jest jeszcze jedna,
Mhm. Krótko, jedno zdanie jeszcze, Witku.
no, jeszcze jedno. No w Izumie zakończyły się ekshumacje i spośród 480 znalezionych tam ciał 21 zidentyfikowano jako żołnierzy, reszta to są cywile i już na etapie przedwstępnym stwierdzono, że te obrażenia były wynikiem, w części cywili były wynikiem tortur i jakiegoś bestialstwa, ale szczegółowe śledztwo jest prowadzone dalej przez Charkowskie Zakłady Medycyny Sądowej.
Bardzo Ci dziękujemy za rozmowę, za tę relację. To był Witold Newelicz, korespondent Telewizji Republika na Ukrainie.